Hi, hello, witajcie moi drodzy. Dzisiaj będziemy tworzyć transformację. Będziemy przekształcać zdania z past simple na present perfect albo odwrotnie, czyli z present perfect na past simple. Okay, let's have a look at our first sentence. I arrived in Paris on Sunday. Tutaj macie w przekształceniu charakterystyczne słówko since. To jest słówko oczywiście prawie stuprocentowe <laughs> do perfektu. Okay, so let's check. I have been in Paris since Sunday. Zwróćcie uwagę na dwa zdania właściwie w perfekcie, które możemy powiedzieć z have been. Pierwsze zdanie mamy właśnie napisane, czyli I have been in jakieś miejsce, czyli I've been in Paris i będzie to znaczyło jestem w Paryżu od jakiegoś czasu aż do teraz. W tym przypadku jestem w Paryżu od niedzieli. Gdyby ktoś z Was napisał I have been to Paris, to niestety w tym akurat zdaniu nie jest to poprawne uzupełnienie tego zdania. Natomiast takie oczywiście zdanie mamy w perfekcie i będzie ono znaczyło byłam w Paryżu, wróciłam, wiem, jak Paryż wygląda. To jest moje doświadczenie życiowe. Okay? Pamiętajcie o różnicy między tymi zdaniami. I have been in Paris, jestem w Paryżu od jakiegoś czasu aż do teraz i I have been to Paris, wiem, jak wygląda, byłam w Paryżu, mam takie doświadczenie życiowe. Okay? Second sentence, she bought a bike a long time ago. Zdanie mamy w past simple z charakterystycznym słówkiem do past simple, czyli ze słówkiem ago. W przekształceniu mamy for, czyli charakterystyczne słówko dla perfektu. For a long time. She has had a bike for a long time. Tutaj czasownik to be posłużył nam jakby dwukrotnie. Po pierwsze jako operator has i po drugie jako czasownik w trzeciej formie, czyli had. She has had a bike. Zdanie trzecie jest już wpisane w perfekcie i w tym zdaniu mamy też słówko kluczowe for a week, więc wiadomo, zdanie w perfekcie przeczące. Natomiast w przekształceniu mamy ago, czyli tak dokładnie a week ago, stąd past simple oczywiście. So the last time we ate pizza was a week ago. Kolejne zdanie jest bardzo podobne do tego zdania trzeciego.
Tutaj mamy słówko kluczowe since, dokładnie since December. Zdanie przeczące w perfekcie, przekształcone na past simple, gdzie since December zmienione jest na in December, czyli tutaj mamy dokładnie określony czas w przeszłości, w którym coś się wydarzyło. The last time Matthew visited me was in December. Zwróćcie też uwagę na czasownik to be z trzeciego i z czwartego zdania, który jest tam użyty w czasie przeszłym również. Zdanie piąte jest bardzo ciekawe. W zdaniu piątym mamy słówko since, natomiast nie mamy perfektu. To jest jedno z bardzo nielicznych zdań, kiedy tak się dzieje. Przyjrzyjcie się mu i zapamiętajcie. Jeśli ktoś chciałby napisać "It's been a year since I last saw my cousins", też byłoby dobrze, ale zazwyczaj wpisujemy "It's a year since" albo "It's a week since". To są tego typu konstrukcje. Okay? Mieliśmy więc w zdaniu piątym past simple, przekształcimy na present perfect, tym bardziej, że mamy słówko kluczowe for, a tak naprawdę for a year. I haven't seen my cousins for a year. Szóste zdanie jest zdaniem w past simple. Mamy tam operator, który pomógł nam tworzyć pytanie w tym czasie, czyli did. When did you start watching it? Zdanie to przekształcimy na present perfect, tym razem nawet na present perfect continuous, ponieważ mamy słówko kluczowe how long, charakterystyczne właśnie dla tego czasu. How long have you been watching it? I ostatnie zdanie jest zdaniem również wpisanym w perfekcie. Tam macie słówko since, czyli since 2007 dokładnie. I po przekształceniu będziemy mieć in 2007, czyli znów będziemy mieć jakiś konkretny moment w przeszłości, do którego się odnosimy, dlatego past simple powinien być w tym przekształconym zdaniu. So he bought this house in 2007. Gdybyście wpisali tam inny czasownik, oczywiście w past simple, ale inny, na przykład inherited, też oczywiście, też byłoby dobrze. Okay. Alright. So yeah, hopefully you enjoyed the test. So thanks for watching and see you soon. Bye bye.